Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nazywamy ich mędrcami lub magami. Tradycja nada im tytuł królów. Jakichkolwiek użylibyśmy określeń, dwa słowa ich charakteryzują i definiują. Pytanie i droga. Przemierzają bezmiar ziemi i życia. Zadają nie nieskończoną liczbę pytań, ale to jedno, najważniejsze. Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Poszukiwanie odpowiedzi prowadzi ich od wielkich tego świata ku tym najmniejszym. Od gwaru wielkich miast ku ciszy wiejskich przysiłków. Od przepychu bogactwa i intelektu ku prostocie i pokorze. Od swoich wyobrażeń o Mesjaszu ku dziecięciu z matką jego Maryją. Pytanie i droga doprowadzają ich do ugięcia kolan i oddania pokłonu. Doprowadzają do odpowiedzi, która zadziwia oczywistością. Bóg jest miłością.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.